Niedawno w mediach zawrzało za sprawą jednego dosyć interesującego tweeta. Firma BlackBerry, znana z ich telefonów, a bardziej można powiedzieć smartfonów, które były rozpoznawalne w sektorze biznesowym, poinformowała nas we wpisie o tym, że ich telefony na ich własnościowym systemie BlackBerry OS przestaną być jakkolwiek wspierane 4 stycznia 2022 roku. Nie jest to nic dziwnego, gdyż producenci telefonów po prostu po pewnym czasie je odcinają od wsparcia. Jest to po prostu normalna taktyka na zasadzie, że starsze telefony nie potrafią już mieć tyle mocy co te nowe, dzięki czemu możemy dostawać nowinki na nowym sprzęcie, a stare telefony po prostu odchodzą do lamusa, gdyż nie spełniają po prostu wymagań tego, co byśmy chcieli osiągnąć nową aktualizacją systemu czy nowymi funkcjami, które po prostu tam nie zadziałają. Zresztą system BlackBerry OS 10, czyli ostatnie wydanie tego własnościowego systemu, przestał być wspierany już ładnych parę lat temu i można powiedzieć, że te telefony już były troszeczkę cegłami, ale dalej dało się z nich korzystać do, można powiedzieć, prostszych zastosowań, to jest dzwonienie, SMS-owanie, korzystanie z jakichś prostszych aplikacji, ze względu na to, że po prostu telefony te no, po prostu działały, tak? Zresztą niedługi czas temu jeszcze Włodek Markowicz chwalił się w programie Lekko Stronniczy tym, że przeniósł się ze swojego iPhone'a właśnie na BlackBerry Classic, czyli model Q20.
Mogę cię poprosić o coś, mieć prośbę? Czy mógłbyś do mnie zadzwonić?
<laughs> Mógłbym. Ja wiem, co to jest, no to jest House of Cards, BlackBerry któreś tam.
Fajne. No.
Ale to już dla mnie nie jest ten feeling, bo tam był taki słaby głośniczek. Daj bliżej mikrofonu. Bo tam był taki słaby głośniczek. A, to jest BlackBerry. <laughs> Daj mi 30 sekund, żebym się wyśmiał i możemy gadać. <laughs>
To jest wszystko bardzo logiczne.
To jest jeden w ogóle z fajniejszych telefonów, który też de facto chciałbym mieć w swojej kolekcji, ale to już kompletnie pomińmy. W każdym razie no, korzystał z tego telefonu i nie było to na tyle, że tak powiem, niemożliwe ze względu na to, że BlackBerry OS 10 pozwalał na instalację aplikacji z Androida, więc no, było to całkiem, można powiedzieć, sensowne. Tym razem koniec wsparcia wiąże się z czymś, można powiedzieć, tragiczniejszym dla losu miliona urządzeń spod marki BlackBerry. Telefony te przestaną po prostu być jakkolwiek wspierane i jakkolwiek wspierane mam na myśli to, że przestaną dzwonić. We wpisie dowiadujemy się o tym, że telefony te mają stracić właśnie funkcję dzwonienia, SMS-owania, łączenia się z BTS-ami, czyli w zasadzie jakąkolwiek łączność z sieciami.
Po prostu komórkowymi. I nie byłbym sobą, gdybym tego nie sprawdził. Ostatnio tak mi się natrafiło, że dostałem model BlackBerry Curve. Telefon ten w ogóle dostałem w takim, można powiedzieć, średnim stanie. Był trochę poszarpany, ale dostałem go razem z nową obudową. I słuchajcie, postanowiłem ją wymienić. Jak widzicie teraz na przebitkach, no telefon sobie cały rozebrałem. W ogóle śmieszy mnie to, że ten telefon trzyma się na 6 śrubach, a w zasadzie na 8 śrubach, więc no dosyć ciekawe, ale całość jest plastikowa, więc no, można powiedzieć, że jest to całkiem przyjemne w dotyku. No i po całym manewrze wymiany tego telefonu postanowiłem, że sprawdzę i przełożę do niego moją prywatną kartę SIM. Stało się tak, przełożyłem oczywiście kartę i patrzę, że telefon mi się połączył z siecią. No, dosyć ciekawe, nie powiem, ponieważ no już na dobrą sprawę 5 dni temu telefony te miały stracić jakiekolwiek wsparcie. Drugą rzeczą było to, że sprawdziłem, czy przychodzą na ten telefon połączenia. I o dziwo, przychodzą. Wychodzące również. SMS-y tak samo, też przychodzą, nie ma najmniejszego problemu korzystania z takiego oto urządzenia. Zresztą w tym momencie również mam tutaj swoją kartę SIM, więc po prostu wszystko, co by miało działać, działa. Jedyne, co nie działało, to zauważyłem, że nie działają mi po prostu połączenia z internetem, mimo tego, że wpisałem poprawny APN, bo też myślałem, że może to jest kwestia tego. Wpisałem APN ze strony Plusa, no i niestety nie działa w nich internet. Nie mam pojęcia dlaczego. Może kwestia tego, że faktycznie już to w jakiś sposób jest wprowadzane, aby te telefony po prostu uceglić. I jeżeli mam wydać swoje jakieś zdanie na ten temat, to mam wrażenie, że po prostu to będzie stopniowo w różnych krajach wygaszane. To jest, telefony te stracą jakąś część funkcjonalności, ale nie będzie to całkowite odpięcie ich od sieci. W sumie byłoby to w ogóle dosyć dziwne, ponieważ no, telefony po prostu łączą się z BTS-em i to, czy to będzie BlackBerry czy Nokia 3310, to nie ma większej różnicy, bo połączenia mają raczej ten sam standard i dopiero w momencie, gdyby po prostu wyłączono na przykład łączność głosową na starszych protokołach, to faktycznie wtedy powinny stracić jakąkolwiek działalność te telefony. Ale w tym momencie wydaje mi się to trochę dziwne i nie wydaje mi się, żeby te telefony po prostu przestały działać. I tak jak wcześniej powiedziałem, mam wrażenie, że po prostu z czasem one stracą swoją działalność, powoli będą wygaszane z rynku i w taki sposób to one przestaną właśnie działać. Z wpisu BlackBerry dowiadujemy się jeszcze tyle, że po prostu wszystkie inne usługi BlackBerry powoli są wygaszane.
Co łączy się zatem? Nie będzie działać BlackBerry Message, czy tam to jest BlackBerry Messenger, coś takiego, jakoś tak to się chyba nazywało, BBM w każdym razie. Nie będą działać różnego rodzaju po prostu usługi wewnętrzne BlackBerry. Mam wrażenie, że po prostu powoli się odcinają od telekomunikacji na rzecz aut, które możemy zauważyć motoryzacji w ogóle, gdyż na ich Twitterze aż huczy właśnie autami, różnego rodzaju motoryzacją, więc mam wrażenie, że po prostu skupili się na projektowaniu softu właśnie dla sektora motoryzacyjnego, niżeli dla telefonów komórkowych. I nie jest to niczym dziwnym, gdyż po prostu nawet te nowe BlackBerry, które wychodzą od jakiegoś czasu i wychodzą na Androidzie, nie są wydawane przez BlackBerry, tylko przez firmę zewnętrzną, firmę, która po prostu wykupiła prawa do marki, tak samo jak zresztą do Nokii. I to wychodzi po prostu pod szyldem BlackBerry. Są dalej projektowane te telefony tak jak BlackBerry, ale są to już urządzenia po prostu innej marki. No i co tutaj mogę się dalej rozwodzić? No telefony te po prostu póki co jeszcze działają, nie ma z nimi większych problemów. Zresztą mam dwa modele, mam model Curve oraz mam model Torch 2. I nie ukrywam, że bardzo chętnie zrobiłbym film w ogóle na temat historii samego BlackBerry OS. Poinformujcie mnie w ogóle w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć na tym kanale. I tak jak mówię, bardzo chętnie bym zrobił taki film. Muszę jeszcze pozbierać do niego trochę sprzętu, gdyż mam na razie urządzenia tylko i wyłącznie na BlackBerry OS 7. Chciałbym jeszcze zdobyć kilka telefonów na BlackBerry OS 10. Niestety swoje posprzedawałem, bo w zamierzchłych czasach miałem jeszcze BlackBerry Z10 i BlackBerry Q5, jeżeli dobrze pamiętam. I to też były bardzo fajne telefony właśnie na OS 10, które chciałbym po prostu jeszcze raz w swojej kolekcji zdobyć, tak samo jak z BlackBerry Q20. I myślę, że jeżeli udałoby mi się zdobyć parę jeszcze takich z innym systemem, to chciałbym na ich temat zrobić, a bardziej na temat systemu, jak i telefonów, zrobić osobny odcinek po prostu w formie retro. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o całej tej sprawie. Jak dla mnie, myślę, że po prostu jest to trochę nadwyrost powiedziane, że po prostu przestaną te telefony działać, gdyż no, tak jak mówię, telefony dalej działają, dalej da się na nie dzwonić, dalej da się odbierać SMS-y. Jedyne co, to nie działa mi internet, ale to jest kwestia albo plusa, albo po prostu czegoś, że może ja coś źle zrobiłem, albo po prostu... No nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, to mam wrażenie, że ten drugi przycisk łapki w dół również działa, mimo tego, że wyłączyli licznik. Ale ja dalej widzę, czy łapkujecie w górę, czy w dół, więc dla mnie to też jest jakaś wasza opinia. Możecie napisać, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. I jak najbardziej zapraszam Was również do subskrypcji kanału, bo już niewiele brakuje nam do 3000. Z mojej strony to tyle. Widzimy się w następnych filmach. Na razie, cześć.